Po 5 latach braku kontaktu otrzymałem wiadomość od mojego syna, ale kiedy przeczytałem ją dokładnie, poczułem, jak świat zatrzymuje się wokół mnie. Moje serce biło tak głośno, że słyszałem je w uszach, a drżące palce musiały przeczytać te słowa jeszcze raz, żeby upewnić się, że to nie sen. Tato, wiem, że długo się nie odzywałem. Przepraszam. Mama powiedziała mi prawdę o rozwodzie, że to ty ją zdradziłeś z tą kobietą z pracy, że dlatego mnie nie chciałeś widzieć przez te lata. Rozumiem, że się wstydzisz, ale może moglibyśmy się spotkać? Kocham cię mimo wszystko. Telefon spadł mi z rąk na podłogę. Dźwięk pękającego szkła był niczym w porównaniu z tym, co działo się w mojej piersi. 5 lat. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. 5 cholernych lat wierzyłem, że mój syn mnie nienawidzi, że wybrał matkę, że postanowił mnie odciąć ze swojego życia. A teraz dowiaduję się, że przez cały ten czas Anna opowiadała mu kłamstwa. Usiadłem ciężko na kanapie, czując, jak nogi odmawiają mi posłuszeństwa. Wspomnienia zaczęły wracać jak tsunami. Pamiętałem tamten dzień, kiedy przychodziłem po Kubę na wspólny weekend, a on stał w oknie, patrzył na mnie z takim chłodem, jakbym był obcym człowiekiem. Nie chcę z tobą nigdzie iść, powiedział wtedy, mając zaledwie 14 lat. A ja myślałem, że to przez rozwód, że potrzebuję czasu. Ręce trzęsły mi się tak bardzo, że musiałem je zacisnąć w pięści. W żołądku czułem mdłości, które falami nachodziły i odchodziły. Jak mogła? Jak mogła mi to zrobić? To była nie tylko zemsta na mnie, to było zniszczenie relacji między ojcem a synem. To było coś więcej niż podłość. To było psychiczne okrucieństwo. Wstałem i zacząłem chodzić po pokoju. Każdy krok był jak uderzenie młota w moją czaszkę. Pamiętałem nasze ostatnie spotkanie 5 lat temu. Kuba był wtedy jeszcze dzieckiem, ale już wtedy widać było w jego oczach rozczarowanie. Dlaczego zniszczyłeś naszą rodzinę? Esum, zapytał mnie wtedy. A ja nie wiedziałem, co odpowiedzieć, bo sam nie do końca rozumiałem, dlaczego Anna chce rozwodu. Teraz wszystko zaczynało się układać. Jej dziwne zachowanie w ostatnich miesiącach małżeństwa. Te telefoniczne rozmowy, które urywała, gdy wchodziłem do pokoju. Jej ciągłe oskarżenia o zdradę, które wtedy wydawały mi się absurdalne. Jej obsesyjne sprawdzanie mojego telefonu, e-maili, kont w mediach społecznościowych. Boże, ona sama mnie zdradzała. To myśl uderzyła mnie jak piorun. Wszystkie te oskarżenia, cała ta paranoja, to była projekcja. Ona zdradzała mnie z kimś, więc każdy mój ruch interpretowała przez pryzmat własnej winy. A gdy w końcu nie mogła już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku, Postanowiła przenieść na mnie własną winę. Serce waliło mi jak oszalałe. Pot spływał mi po plecach, mimo że w mieszkaniu było chłodno. Czułem, jak narasta we mnie coś mrocznego, coś pierwotnego i niebezpiecznego. Przez 5 lat żyłem z przekonaniem, że straciłem syna przez własne błędy. Przez 5 lat chodząc po ulicy, gdy widziałem ojców z synami, czułem się jak śmieć, jak człowiek, który nie zasługuje na miłość dziecka. A ona przez cały ten czas wiedziała prawdę. Wiedziała, że Kuba chce mnie widzieć, ale karmiła go kłamstwami. Przekształciła mnie w potwora w oczach własnego dziecka. Usiadłem z powrotem i pochyliłem głowę w dłoniach. Łzy płynęły mi po policzkach, ale to nie były łzy smutku. To była czysła furia. Czułem, jak każda komórka w moim ciele wibrowała od gniewu. Anna zniszczyła nie tylko nasze małżeństwo, zniszczyła moje ojcostwo. Ukradła mi 5 lat z życia mojego syna. Podniosłem telefon z podłogi. Ekran był pęknięty, ale wciąż działał. Jeszcze raz przeczytałem wiadomość od Kuby. Mama powiedziała mi prawdę o rozwodzie. Ale to nie była prawda. To było najgorszego rodzaju kłamstwo. Takie, które brzmiało wiarygodnie, bo mieszało fakty z fikcją. Tak, rozwodziłem się z Anną. Tak, był bolesny i skomplikowany. Ale ja nigdy, przenigdy jej nie zdradziłem. Nigdy nie było żadnej kobiety z pracy. Nigdy nie było nikogo innego. Przez 18 lat małżeństwa byłem wierny jak pies, nawet gdy nasze relacje zaczęły się psuć. A ona, Bóg jeden wie, z kim i jak długo mnie zdradzała. Wziąłem głęboki oddech. Musiałem się uspokoić. Musiałem jasno myśleć. Kuba napisał, że chce się spotkać. To była moja szansa, pierwsza od 5 lat, żeby odbudować relację z synem. Ale jednocześnie wiedziałem, że nie mogę tego tak zostawić. Anna musiała ponieść konsekwencje. Przez następne godziny siedziałem w milczeniu, pozwalając, żeby wszystkie emocje przemyły się przez mnie. Najpierw był gniew, palący, wszechogarniający gniew, który sprawiał, że miałem ochotę rozbić wszystko wokół siebie. Potem przyszedł ból. Głęboki, przeszywający ból straty tych 5 lat. Wreszcie, gdy już emocjonalny sztorm zaczął się uspokajać, pojawiło się coś innego. Zimna, krystalicznie czysta determinacja. Następnego dnia zacząłem planować. Nie zemstę, nie, to było zbyt prymitywne słowo na to, co miałem w planach. To była sprawiedliwość. Anna przez 5 lat żyła w przekonaniu, że uszło jej na sucho, że zniszczyła moje życie i moja relację z synem i nikt nigdy się o tym nie dowie. Myliła się. Najpierw musiałem odbudować kontakt z Kubą. To było najważniejsze. Wszystko inne mogło poczekać. Odpowiedziałem na jego wiadomość krótko, ale ciepło. Synku, bardzo się cieszę, że do mnie napisałeś. Tęskniłem za tobą każdego dnia przez te 5 lat. Oczywiście, że chcę się z tobą spotkać. Kiedy i gdzie chcesz? Odpowiedź przyszła już po godzinie. Może w sobotę? Na kawę w centrum?
Tylko, czy możemy nie mówić o mamie? Nie mówić o mamie. Oczywiście, że nie chciał. 5 lat programowania sprawiły, że temat jego matki był jak pole minowe. Ale ja potrzebowałem informacji. Musiałem wiedzieć więcej o tym, co działo się przez te lata. W sobotę pojechałem do centrum z bijącym sercem. Nie widziałem Kuby od 5 lat. Ostatni raz był nastolatkiem. Teraz miał 22 lata. Dorosły mężczyzna. Czy mnie rozpozna? Czy będzie wyglądał jak ja, czy jak Anna? Czy w ogóle będzie chciał ze mną rozmawiać, gdy zobaczy mnie na żywo? Siedział już przy stoliku, gdy przyszedłem. Rozpoznałem go od razu. Miał moje oczy i moją linię szczęki. Był wyższy niż pamiętałem i miał brodę, ale to był mój syn, mój chłopak. Tato! Jego głos drżał trochę. Cześć, synku. Usiadłem naprzeciwko niego, starając się nie pokazać, jak bardzo jestem wzruszony. Pierwsze pół godziny było niezręczne. Gadaliśmy o niczym, o jego studiach, o pracy, o pogodzie. Ale potem, gdy lody zostały przełamane, zaczął mi opowiadać o swoim życiu. O tym, jak przez lata zastanawiał się, dlaczego nie dzwonię, nie piszę. O tym, jak mama mówiła mu, że tata ma teraz nową rodzinę i nie ma czasu dla starych problemów. Każde słowo było jak nóż w moim sercu. Anna nie tylko go okłamała, systematycznie niszczyła w nim każdy pozytywny obraz ojca. Wiesz, Kuba patrzył w swoją kawę. Przez długi czas cię nienawidziłem. Myślałem, że mama cierpi przez ciebie, a ty gdzieś tam żyjesz sobie spokojnie z tą kobietą. Jaka kobieta, synu? No ta z twojej pracy. Mama mówiła, że z nią się spotykałeś, gdy jeszcze byliście małżeństwem. Pokręciłem głową. Kuba, ja nigdy nie zdradziłem twojej mamy. Nigdy nie było żadnej kobiety z pracy, ani z żadnej innej strony. Przez 18 lat naszego małżeństwa byłem wierny. Zobaczył w moich oczach, że mówię prawdę. Jego twarz pobladła. Ale dlaczego mama by kłamała? To było pytanie, na które nie mogłem odpowiedzieć. Jeszcze nie. Nie, dopóki nie miałem twardych dowodów. Ale już wiedziałem, gdzie ich szukać. Następne tygodnie spędziłem na delikatnym odbudowywaniu relacji z Kubą i jednoczesnym zbieraniu informacji o Annie. Zatrudniłem prywatnego detektywa. Nie po to, żeby ją śledzić teraz, ale żeby zbadał jej przeszłość. Szczególnie okres tuż przed naszym rozwodem. To, co odkrył, przeszło moje najgorsze oczekiwania. Anna miała romans nie z jednym, ale z dwoma mężczyznami w ciągu ostatnich 2 lat naszego małżeństwa. Pierwszy to był jej szef, mężczyzna żonaty z dziećmi. Drugi to był nasz wspólny znajomy, Robert, który często przychodzał do nas na kolację i który po rozwodzie dziwnym trafem przestał się odzywać. Ale to nie było wszystko. Detektyw odkrył także, że Anna przez ostatnie 5 lat nie była sama. Mieszka z mężczyzną o imieniu Marcin. Mieszkają razem już od 3 lat, ale nigdy nie wzięli ślubu. Oficjalnie Anna jest singielką, żeby móc otrzymywać alimenty na Kubę. Alimenty, które płaciłem religijnie przez 5 lat.
mimo że syn nie chciał się ze mną widywać. Czułem, jak zimny gniew rozprzestrzenia się w moich żyłach jak trucizna. Anna nie tylko zniszczyła moją relację z synem. Przez 5 lat oszukiwała również system sądowy, udając singielkę, podczas gdy żyła z partnerem. Ale najgorszą częścią raportu detektywa były informacje o tym, co Anna mówiła o mnie innym ludziom. Nie tylko Kubowi. Opowiadała wszystkim naszym wspólnym znajomym, że ją zdradziłem, że jestem okropnym ojcem, że nie interesują mnie moje dzieci. Mój obraz w naszym społecznym kręgu został kompletnie zniszczony. Przez 5 lat żyłem w izolacji, nie rozumiejąc, dlaczego starzy znajomi unikają mnie na ulicy. Dlaczego nikt nie dzwoni, nie zaprasza. Myślałem, że to przez rozwód. Ludzie nie lubią się mieszać w takie sprawy. Ale to nie był rozwód. To była systematyczna kampania oczerniania. Tego wieczoru długo siedziałem nad dokumentami, które przygotował detektyw. Fotografie Anny z jej nowym partnerem. Zeznania świadków o jej romansach podczas naszego małżeństwa. Dowody na nieprawdziwe oświadczenia składane w sądzie. I wtedy przyszło olśnienie. Anna zawsze była manipulatorką. Już w czasie naszego małżeństwa potrafiła przekręcić każdą sytuację tak, żeby wyjść na niewinną ofiarę. Ale teraz zrobiła błąd. Przez 5 lat czuła się bezpieczna, więc stała się nieostrożna. A jej największym błędem było zatrzymanie Kuby przy sobie poprzez kłamstwa. Bo teraz, gdy Kuba zaczynał rozumieć prawdę, Anna mogła stracić nie tylko syna, ale wszystko inne. Plan sformował mi się w głowie z zimną precyzją matematycznego równania. Etap pierwszy. Pełne pojednanie z Kubą. To było najważniejsze. Musiał zrozumieć prawdę o naszym rozwodzie, ale musiał do tego dojść sam, naturalnie. Nie mogłem go zmuszać ani bombardować go informacjami o swojej matce. Etap drugi. Dokumentacja. Wszystko musiało być legalnie i nienagannie udokumentowane. Każde kłamstwo, każda manipulacja, każde oszustwo musiało być zapisane i potwierdzone. Etap trzeci. Publiczne obnażenie prawdy. Anna przez 5 lat budowała swój obraz niewinnej ofiary na moich kłamstwach. Czas było pokazać wszystkim, kto naprawdę był ofiarą w tej historii. I etap czwarty, ten był osobisty. Anna musiała poczuć dokładnie to, co ja czułem przez 5 lat. Izolację. Wstyd. Poczucie, że wszyscy na ciebie patrzą i cię osądzają. Ale musiała to poczuć zasłużenie. Przez następne tygodnie metodycznie realizowałem pierwszy etap. Spotykałem się z Kubą regularnie. Rozmawialiśmy, śmialiśmy się, odbudowywaliśmy więź, która została przerwana 5 lat temu. Nie mówił mu wprost, że jego matka kłamie, ale pozwalałem mu samemu dochodzić do wniosków. Tato, powiedział mi któregoś dnia, czy ty rzeczywiście miałeś kogoś podczas małżeństwa z mamą? Nie, synu. Nigdy.
Ale mama była taka pewna. Ludzie czasami widzą to, co chcą widzieć, Kuba. Czasami, gdy ktoś robi coś złego, zaczyna podejrzewać wszystkich wokół o to samo. Widziałem w jego oczach, jak powoli dociera do niego prawda. To było bolesne, dla niego i dla mnie, ale musiało się stać. W międzyczasie przygotowywałem dokumentację. Detektyw przygotował kompletną teczkę z dowodami romansów Anny, jej obecnego związku, fałszywych oświadczeń składanych w sądzie. Skontaktowałem się także z prawnikiem, żeby przedyskutować możliwości prawne. Okazało się, że Anna mogła mieć kłopoty. Oszustwo sądowe było przestępstwem. Nieprawdziwe oświadczenia o stanie cywilnym przy otrzymywaniu alimentów też. Ale to nie było jeszcze wszystko. Prawnik poradził mi także, żeby skontaktować się z pracodawcą Anny i z mężem jej ówczesnego kochanka. Informacje o romansach mogły mieć konsekwencje nie tylko prawne, ale także zawodowe i osobiste. To była perfekcyjna zemsta. Legalna, sprawiedliwa, proporcjonalna do wyrządzonej krzywdy. Ale chciałem czegoś więcej. Chciałem, żeby Anna poczuła się dokładnie tak, jak ja czułem się przez 5 lat. Odrzucona, osamotniona, osądzona przez wszystkich, którym kiedyś ufała. I wtedy wpadłem na pomysł. Social media. Anna była bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Jej profil na Facebooku był pełen zdjęć z nowym partnerem, szczęśliwych momentów z życia, filozoficznych przemyśleń o życiu. Prezentowała się jako silna, niezależna kobieta, która przeszła przez trudny rozwód, ale nie dała się złamać. Cały ten obraz był jednym wielkim kłamstwem. Postanowiłem, że nadszedł czas, żeby wszyscy się o tym dowiedzieli. Przygotowałem długi post. Nie był emocjonalny ani oskarżycielski. Był spokojny, faktograficzny, pełen konkretnych dat i faktów. Opisałem prawdziwą historię naszego małżeństwa i rozwodu. Przedstawiłem dowody na jej romanse, oszustwa sądowe, systematyczne kłamstwa na mój temat. Ale najważniejszą częścią było opowiadanie o tym, jak przez 5 lat nie mogłem widywać się z synem przez jej manipulację. Post kończyłem słowami: przez 5 lat żyłem z przekonaniem, że jestem złym ojcem, który zawiódł swoje dziecko. Przez 5 lat mój syn myślał, że go porzuciłem. Okazuje się, że oboje byliśmy ofiarami manipulacji i kłamstw. Publikuję to nie po to, żeby zniszczyć kogokolwiek, ale żeby w końcu prawda wyszła na jaw. I żeby inni ojcowie w podobnej sytuacji wiedzieli, że nie są sami. Przed opublikowaniem zawahałem się na moment. To była broń atomowa. Raz użyta, zniszczyłaby Annę kompletnie i nieodwracalnie. Czy naprawdę chciałem tak daleko się posunąć? Przypomniałem sobie 5 lat samotności. 5 lat, gdy się martwię o syna, ale nie mogłem się z nim skontaktować. 5 lat żywienia się pozostałościami z serca, podczas gdy ona żyła sobie spokojnie ze swoim nowym partnerem. Kliknąłem opublikuj. Reakcja była natychmiastowa i brutalnie szybka. W ciągu godziny post miał setki komentarzy i był udostępniany dziesiątki razy. Ludzie, których znałem z czasów małżeństwa, zaczęli pisać, że zawsze coś im się nie zgadzało w wersji Anny. Inni dzielili się podobnymi doświadczeniami z manipulacyjnymi byłymi partnerami. Ale najważniejszy był komentarz od Kuby.
Tato, przykro mi, że tak długo trwało, zanim zrozumiałem prawdę. Kocham cię. W ciągu 2 dni Anna straciła połowę znajomych na Facebooku. Jej post, w którym próbowała się bronić, nazywając mnie kłamcą i manipulatorem, tylko pogorszył sytuację. Ludzie zaczęli komentować pod nim linki do dokumentów, które opublikowałem jako załączniki do swojego postu. Ale to był dopiero początek. W ciągu tygodnia Anna otrzymała wezwanie do sądu w sprawie oszustwa alimentacyjnego. Jej pracodawca wezwał ją na rozmowę wyjaśniającą w związku z naruszeniem kodeksu etycznego, romans z szefem. A żona jej ówczesnego kochanka złożyła pozew rozwodowy, wymieniając Annę jako stronę trzecią. Społecznościowy ostracyzm był jeszcze gorszy niż konsekwencje prawne. Anna musiała zmienić sklepy, bo ludzie gapili się na nią i szeptali za jej plecami. Musiała usunąć profile w mediach społecznościowych z powodu nękania. Nawet jej nowy partner zaczął mieć wątpliwości. Podobno jego rodzina zrobiła mu awanturę za związek z taką kobietą. A ja? Ja odzyskałem swoje życie. Znajomi, którzy przez 5 lat mnie unikali, zaczęli dzwonić z przeprosinami. Nie wiedzieliśmy, że Anna tak wszystko pokręciła. Uwierzyliśmy jej, bo wydawała się taka przekonująca. Tak nam przykro, że cię wtedy nie wysłuchaliśmy. Najważniejsze jednak było to, że odzyskałem syna. Kuba zaczął odwiedzać mnie regularnie. Rozmawialiśmy o wszystkim. O jego planach na przyszłość, o moich projektach, o życiu. Opowiedział mi o swojej dziewczynie, o studiach, o marzeniach. 5 lat straconego czasu nigdy nie odzyskam, ale przynajmniej mogliśmy zacząć budować przyszłość. 3 miesiące po opublikowaniu mojego postu Anna napisała do mnie maila. Był krótki i pełen żalu. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Zniszczyłeś mi życie. Przeczytałem go kilka razy, zastanawiając się, czy powinienem odpowiedzieć. W końcu napisałem z powrotem, równie krótko. Nie zniszczyłem ci życia. Pokazałem tylko prawdę o tym, co zrobiłaś. Różnica jest fundamentalna. Nigdy nie odpowiedziała. Dzisiaj, rok później, mogę powiedzieć, że to, co zrobiłem, było słuszne. Nie z powodu zemsty, choć przyznam, że satysfakcja była słodka. Ale dlatego, że prawda w końcu wyszła na jaw. Anna przez lata żyła w kłamstwie, budując swoją pozycję kosztem innych ludzi. Niszczyła nie tylko mnie, ale także mojego syna, karmiąc go fałszywymi historiami o jego ojcu. Oszukiwała system sądowy. Manipulowała znajomymi i rodziną. Czas był, żeby ktoś to wszystko zatrzymał. Czy moja zemsta była proporcjonalna? Może niektórzy powiedzą, że posunąłem się za daleko. Że powinienem był po prostu odbudować relację z synem i zapomnieć o reszcie. Ale ja nie mogłem tak zrobić. Nie mogłem pozwolić, żeby Anna dalej żyła w przekonaniu, że jej manipulacje uszły jej na sucho.
Poza tym była to nie tylko moja zemsta. To była sprawiedliwość dla wszystkich, których Anna okłamała. Dla Kuby, który przez 5 lat żył w przekonaniu, że ma okropnego ojca. Dla znajomych, którzy zostali zmanipulowani, żeby mnie odrzucić. Dla systemu sądowego, który został oszukany. Czasami sprawiedliwość wymaga działania. Czasami prawda sama się nie obroni. Dzisiaj Anna żyje w innym mieście. Podobno znalazła nową pracę i próbuje zacząć od nowa. Jej związek z Marcinem się rozpadł. Nie wytrzymał presji publicznego skandalu. Kuba widuje się z nią sporadycznie, ale nasza relacja jest teraz o wiele bliższa niż jej relacja z synem. Czy czuję się winny? Czasami. W nocy, gdy leżę w łóżku i myślę o tym wszystkim, zastanawiam się, czy nie mogłem tego rozwiązać w inny sposób. Czy musiałem ją zniszczyć tak kompletnie? Ale potem przypominam sobie tamten dzień, kiedy otrzymałem wiadomość od Kuby. Przypominam sobie 5 lat bólu, samotności, poczucia winy. Przypominam sobie wszystkie noce, gdy patrzyłem w sufit i zastanawiałem się, co takiego złego zrobiłem, że mój syn mnie nie chce. I wtedy wiem, że zrobiłem to, co trzeba było zrobić. Anna zniszczyła mi 5 lat życia. Zniszczyła mi relację z synem. Zniszczyła mój obraz w oczach znajomych i rodziny. Robiła to systematycznie, świadomie, z premedytacją. Ja tylko pokazałem prawdę. I reszta wydarzyła się sama. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.